Jeszcze raz to samo! 5 razy głośniej! Niepodległość! Nie na sprzedaż! Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! I głośniej! Proszę wszystkich o zachowanie spokoju! Manifestujemy swoją polskość i przywiązanie do pewnych wartości. Nie wszczynamy zadym. Nie reagujcie na policyjne prowokacje! Oni tego chcą! Chcą mieć pretekst, żeby w przyszłym roku nas zablokować! Niepodległość! Nie na sprzedaż! Młodzi, aktywni, radykalni! Słuchajcie, znowu dochodzi do jakichś policyjnych prowokacji. Policyjna prowokacja!
Policyjna prowokacja!
Policyjna!
Policyjna prowokacja!
Słuchajcie, Tusk wyjechał dzisiaj z kraju, ale pociąga za sznurki nawet w Berlinie!
Policyjna
Policyjna prowokacja! Stop represjom politycznym!